Jak kupić oraz zabezpieczyć kryptowalutę PancakeSwap CAKE w kilka minut? Zapraszam do oglądania. Cześć, witam Cię na kanale Crypto Podróże. Ja nazywam się Dominik i w tym krótkim nagraniu pokażę Ci, jak kupić oraz zabezpieczyć kryptowalutę PancakeSwap CAKE w kilka minut. Jeżeli jesteś na moim kanale po raz pierwszy, rozmawiamy tutaj o kryptowalutach, o pieniądzach, o podróżach, więc jeżeli jest to coś, co Cię interesuje, zachęcam Cię do kliknięcia subskrypcji oraz dzwoneczka, tak aby nie opuścić kolejnych nagrań w przyszłości. I z tego miejsca przypominam, pamiętaj, to nagranie to nie jest porada inwestycyjna, ja nie jestem doradcą finansowym, a wszystko, co usłyszysz w tym nagraniu, ma jedynie charakter informacyjno-edukacyjny. I jeżeli się z tym zgadzasz, zostaw proszę łapkę w górę i zaczynamy. PancakeSwap jest zdecentralizowaną giełdą D E X, która ułatwia handel tokenami B I P dwadzieścia. Platforma wdraża model automatycznego animatora rynku A A M, aby zapewnić płynność transakcji peer-to-peer w ramach protokołu. Podaż w tej puli jest zapewniona przez depozyty użytkowników w procesie zwanym stakingiem. Kiedy użytkownicy stakują swoje tokeny, giełda PancakeSwap nagradza ich w zamian proporcjonalną kwotą do ich udziału, a kasa bierze się oczywiście z opłat transakcyjnych. Giełda PancakeSwap działa podobnie do Uniswap, a posiadacze tokenów CAKE oprócz tego, że mogą je stakeować i na tym zarabiać, mają prawo również głosować, decydując o kierunku rozwoju całej giełdy. Zakupu kryptowaluty CAKE można dokonać w trzech prostych krokach. Po pierwsze, musimy znaleźć portfel, na którym będziemy przechowywać zakupioną kryptowalutę. Po drugie, znaleźć adres, na który przelejemy zakupioną kryptowalutę z giełdy. No i po trzecie, znaleźć miejsce giełdę, gdzie tego zakupu będziemy mogli dokonać. W zależności od ilości zakupionej kryptowaluty CAKE możemy ją przechowywać na portfelach gorących lub też sprzętowych. Przy zakupie małej ilości kryptowaluty CAKE możemy ją przechowywać na portfelach gorących, takich jak Exodus, Trust Wallet czy też Atomic Wallet. Są to portfele darmowe, portfele, które możemy pobrać zarówno na komputer, jak i na telefon. Portfele, na których możemy przechowywać bardzo duże ilości kryptowalut, w tym właśnie CAKE. Jeżeli chodzi o portfele sprzętowe takie jak Ledger czy też Trezor, które cieszą się dużo większą reputacją, ponieważ są bezpieczniejsze, w tym momencie nie mamy jeszcze możliwości przechowywać na nich kryptowaluty CAKE. Jeżeli wybrałeś już portfel, na którym można przechowywać kryptowalutę CAKE, teraz należy znaleźć adres, na który przelejemy zakupioną kryptowalutę z giełdy. Każdy adres składa się z ciągu cyfr, dużych, małych liter, a przykładowy adres widzisz teraz na ekranie. Jeżeli wybrałeś już portfel oraz nasz adres, na który przelejesz zakupioną kryptowalutę CAKE z giełdy, teraz należy znaleźć miejsce giełdę, gdzie tego zakupu będziemy mogli dokonać. I w mojej opinii świetnym wyborem będzie giełda Binance. Jest to jedna z największych, jak nie największa giełda na świecie. Giełda, która jest łatwa w obsłudze, giełda, na której możemy kupić bardzo duże ilości kryptowalut, w tym właśnie CAKE. No i giełda, która ma niskie opłaty. A jeżeli nie masz jeszcze konta na tej giełdzie, zachęcam Cię do skorzystania z linku, który znajdziesz pod tym nagraniem, ponieważ przygotowałem dla Ciebie zniżkę dziesięć procent na korzystanie właśnie z tej giełdy. Przejdźmy teraz na tą giełdę, pokażę Ci, jak w łatwy sposób kupić kryptowalutę CAKE. Na giełdzie klikamy portfel, portfel spot. W tym miejscu wpisujemy CAKE, wyskoczy nam ta kryptowaluta PancakeSwap.
Klikamy handluj. Ja wybiorę parę do U S D T. Jeżeli nie masz jeszcze kryptowaluty U S D T, za pomocą której możesz kupić Cake, w jednym z moich nagrań, które widzisz teraz w górnym prawym rogu, pokazałem Ci, jak możesz kupić U S D T za pomocą waluty fiat, złoty czy też euro. A samego zakupu kryptowaluty Cake można dokonać na dwa sposoby, używając opcji Limit oraz Market. W opcji Limit wskazujemy cenę, po której chcemy zakupić kryptowalutę Cake, podajemy jej ilość, a następnie klikamy Kup Cake. W opcji Market wystarczy, że podamy w tym miejscu ilość U S D T, przykładowo tysiąc, za którą chcemy kupić kryptowalutę Cake po cenie rynkowej. I oczywiście klikamy Kup Cake. Giełda Binance oczywiście przechowa dla Ciebie zakupioną kryptowalutę Cake, natomiast jeżeli chcesz mieć sto procent kontroli nad swoimi środkami, pomyśl o tym, aby przesłać ją na zewnętrzny portfel, na adres, o którym rozmawialiśmy przed chwilą. Natomiast jeżeli z jakichś względów decydujesz się na trzymanie swoich kryptowalut na giełdzie, pamiętaj o tym, że Binance oferuje nam możliwość pomnażania naszych kryptowalut, oddając je do stakingu, a więcej o tym mówiłem w nagraniu, które widzisz w górnym prawym rogu. Wróćmy ponownie na giełdę, pokażę Ci, jak przelać zakupioną kryptowalutę Cake na zewnętrzny portfel. Na giełdzie klikamy portfel, portfel spot, w tym miejscu wpisujemy Cake, wyskoczy nam ta kryptowaluta, klikamy wypłata. Przechodzimy na wybrany portfel, na którym można przechowywać kryptowalutę Cake, w tym przypadku będzie to Trust Wallet. Zwróćcie uwagę, że mamy tutaj dwa tokeny PancakeSwap token. Pierwszy jest to token B I P dwa i zobaczcie, jak kliknę sobie Receive, adres zaczyna się od B N B, natomiast ten drugi jest to token B I P dwadzieścia i jak kliknę Receive, adres jest troszeczkę inny. Zobaczcie, zaczyna się od zero x. Dla ułatwienia Wam powiem, jeżeli chcielibyście podłączyć sobie Trust Wallet czy też MetaMask do giełdy PancakeSwap, no to właśnie na tym blockchainie warto wysyłać tokeny Cake. Kopiujemy sobie ten adres, wklejamy go w tym miejscu i zobaczcie, adres portfela automatycznie zostaje dopasowany do odpowiedniej sieci, czyli B I P dwadzieścia. To jest to, o czym mówiłem przed chwilą. Zobaczcie, u góry po lewej stronie mamy B I P dwadzieścia. W tej kolumnie podajemy ilość cake, jaką chcemy przesłać, lub klikamy max. Zauważcie, że jest tutaj minimum, jakie możemy wysłać i klikamy wypłata. Także to tyle w tym nagraniu. Mam nadzieję, że było ono interesujące. Dziękuję Wam wszystkim za łapki w górę, za subskrypcje oraz komentarze, bo dzięki temu mój kanał może rozwijać się jeszcze szybciej. A my widzimy się w kolejnym nagraniu na moim kanale. Trzymajcie się. Hej!